Dziś jesteśmy w Krakowie i będziemy jeść ramen. Także zapraszam i do zobaczenia w Ramen Royal. Będziemy jeść ramen Crispy Gyoza, który jest dostępny w maju, oraz żeberka pieczone. A na przystawkę mamy kapustę kimchi. Także zobaczmy, jak się prezentuje.
To jakby na ale
Dobra, kapusta <clears throat> chrupiąca, dobrze doprawiona, dobrze ukiszona, dobrze, dobrze ostra. Do tego chrupiący dodatki marchwi. Marchew nam nadaje słodyczy. Powiem Wam, rewelacja. Dawno nie jadłem kimchi, a to jest na wysokim poziomie.
A, czyli już ją wdrożyłeś. Dobra.
Kimchi ma to do siebie, że lubi plamić życie.
Realizacja.
Powiem Wam, że brakowało mi czegoś takiego.
No to nie
To jest najzdrowsza rzecz pod słońcem, woda pod słońcem.
żeby było
No i zawitał nasz ramen z pierożkami gyoza oraz pak chojem, jajeczkiem i makaronem. To co? Zabieram się za konsumpcję, tak? Zacznijmy od pierożków gyoza.
I to była taka pułapka, że nie patrzę na siebie. No. Nie, to tam było świadkowo. Tylko na pokazać
Delikatne ciasto. Dobry farsz. Brakuje mi pikantności. A ja lubię ostre. Ostre. Trochę sobie za dużo dodałem ostrości, ale
I wtedy faktycznie
teraz się żyje.
po prostu
Ramen to tak naprawdę nie ma własnego przepisu. Każdy ma swoją interpretację. Nazwa zupy pochodzi od makaronu użytego w tym.
A pamiętasz, jak byliśmy
Powiem wam szczerze, że to jest moje drugie podejście do ramenu w Royal Ramen. Pierwsze było smaczne, ale było parę niedociągnięć w postaci makaronu.
Ale
Makaron mi wybitnie nie podszedł. Teraz jest lepszy. Sam bulion jest bardzo smaczny, delikatny i
tak mi się
nie można mu nic zarzucić. Pierożki gyoza chrupiące, z dobrym nadzieniem, chociaż troszeczkę jakby były obeschnięte, czy coś, ale to może być moje takie subiektywne odczucie, które nie powinno zaburzać oceny.
Tak.
Tu mamy jeszcze w składzie kukurydzę.
Ej, Wojtek był jedyny, ej. Nie, jego mi strasznie brakuje, powiem ci szczerze. Nie gadałam. Jakoś. Tak.
Przypomnę Wam to, że ramen crispy gyoza jest to ramen, którego nie ma na stole w menu, bo jest to ramen sezonowy,
Ja
obecny tylko w maju. Ale <clears throat> jadłem jeszcze kimchi ramen, który był naprawdę fajny, więc z całym sercem polecam Wam wizytę w Ramen Royal na sezonowy ramen.
Ale potem z Klaudią. Ale my się zajaramy, tylko otwiera tam kulę. Nie, to było.
Powiem Wam szczerze, podczas ostatniej wizyty <clears throat> tak mi smakował ramen, taką miałem ochotę na ramen, że zapomniałem włączyć nagrywania. I cała recenzja poszła, <clears throat> że tak powiem, na wczasy, więc dzisiaj jest powtórka i widzę, że te niedociągnięcia, co były ostatnim razem, zostały poprawione. I to mnie cieszy. A przed nami jeszcze żeberka z ogórkiem kimchi, żeberka i ryż. No, to spróbujmy, jak smakują żeberka.
Nie siedź na
Tak wyglądają żeberka.
Ile razy
Powiem Wam, że sos sezamowo-pomidorowy robi robotę, chociaż bardziej bym pasował tutaj sos hoisin, ale jest to naprawdę ciekawe kompozycja. Powiem szczerze, pierwszy raz tak się spotkałem, ale smaczna.
To na pewno to
Powiem, jeśli o mnie chodzi, to ogórek kimchi mógłby być troszeczkę ostrzejszy, ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie.
A, to jest hamburgerem innym.
Podsumowując, tyle zostało z żeberek, tyle samo zostało z ramenu i tyle samo zostało z przystawki kimchi. Jak widzicie, porcje były spore, a ja byłem głodny, ale to to też ma znaczenie, ale dawno, dawno nie jadłem nic równie dobrego jak dzisiaj w Sushi Royal i Royal Ramen. To są dwa lokale, które są połączone ze sobą. To jest ten sam właściciel, ale także możecie w Sushi Royal zamówić sobie Ramen Royal, a w Ramen Royal możecie sobie zamówić sushi, więc co jest ważne, razem z ramenem dostajemy taki przybornik, gdzie możemy sobie doprawić ramen według naszego gustu, więc to jest na plus, bo nie wszyscy to mają. Porcje solidne, Bulion smaczny, a resztę jak żeberka, kimchi na wysokim poziomie, chociaż to jest moje prywatne zdanie, to jest moja opinia. Mnie za bardzo nie pasuje ten sos pomidorowy, ale jest ok. Wam może smakować. Mnie, że tak powiem, coś brakowało w tych żeberkach. Same żeberka były smaczne, rozpływające się w ustach, nie były twarde. Polecam. Zapraszam na osiedle Dywizjonu 303 do Sushi Royal i Ramen Royal. Polecam.